Przede wszystkim powodują, że tracimy anonimowość, na tym nam bardzo zależy i wzmacniają naszą wiarygodność, tak, na rynku karawaningowym. Nowości. Jeżeli chodzi o nowość, na pewno to będzie pojazd do przewozu motorów, bądź też kłada. Można po prostu stosować ten pojazd na dwa sposoby.
Drugim rozwiązaniem jest kontener, który jest elementem wypinanym z samochodu, który możemy w ciągu 15 minut w dwie osoby lub pół godziny w jedną rozłączyć i pozostawić jako zupełnie samodzielną jednostkę, gdzie możemy funkcjonować w cztery osoby z wystarczającą ilością prądu, wody i energii do tego, żeby mieszkać około tygodnia czasu. Jednym z największych wyzwań w obecnym okresie jest klient, który staje się coraz bardziej wymagający, więc musimy podołać nowym trendom. Wszystkie nasze pojazdy i wszystkie technologie są jednymi z najnowszych. Używamy tylko wyspecjalizowanego sprzętu i materiałów najwyższej jakości, dlatego że klient w ostatnim czasie tylko takie materiały i takie pojazdy jest w stanie zaakceptować.
To wynika tak samo z tego, że po prostu wzrasta świadomość wśród klientów, tak? Coraz bardziej po prostu klienci są tego świadomi, czego mogą oczekiwać, czego powinni oczekiwać, rozglądają się po świecie, widzą wszystkie nowinki i tego też oczekują od firm, które działają w Polsce.